Iwonna Keller. Milczący krzyk. Czy rośliny tęsknią? Czy też cicho wzdychają? Czy czują strach? Czy uczucie ludzkie mają? Jednak wzgrygając się przed złowrogim nożem, to niemym krzykiem o litość proszą. Może. Widziałam, jak ze strachu serca im drżały i z bólu krople łez na liściach zwisały. Więc szanujmy ich życie, ludziom tlen dające, nie wyciągajcie toasów żywicą pachniących. Nie tnijcie starych dębów, co tyle widziały, które nawet burzliwe już wieki przetrwały. Oszczędźmy sosny, co ponad góry wystają, dumne drzewa, co z chmurami rozmawiają. Lękają się też pił wierzby rosochate, zamieszkałe przez ludowe diabły kudłate. Boją się drwali ich siostry, wierzby płaczące, zielone włosy na wietrze rozpuszczające. I delikatnie drżące dziewczęce brzoski, co założyły białe pończoszki na nóżki. Strach ogarnia też koślate graby parkowe, wyglądające jak słynne gwiazdy rockowe. Smukłe topole, co korzenie im wystają, w szumiącej koronie liści strach ukrywają. Zaś akacje oddechem orientu nas darząc, romansując z wiatrem, o nieśmiertelności marząc.